Wow! To była chyba najlepsza próba, aż zwinęło mi oponę Continentala, co zdarzyło mi się po raz pierwszy, więc chyba wyszło całkiem dobrze. Plus przyczepnej nawierzchni jest taki, że można najechać z większą prędkością i nie boję się o to, że po prostu się poślizgnę, więc to zmienia dużo, bo prędkość daje dużo energii przy wybiciu, no i to 1.8 wydaje się być dużo łatwiejsze. Jak macie jakieś protipy, co tu jeszcze można dodać, na co zwrócić uwagę, żeby to 1.8 zrobić łatwiej, to piszcie w komentarzach. Ja jestem na etapie takim, że próbuję miednicą obrócić się jak najdalej, tak żeby już w momencie takiego przełamania nie pozostawało mi nic innego, jak po prostu wyskoczyć i zrobić obrót. Ale jak trafię z momentem, z manualem, z łukiem, z pozycją biodrami, no to nawet się wychodzi, ale jak jeden z tych elementów zawodzi, no to jest porażka. Aaaa! Oponę mi zwija. Chyba trzeba ją dopompować. Wow. Kurde, no tak ładnie szło.
Jest środa, chyba piąty. Mam jakieś 10 czy 15 minut do zachodu słońca, więc śpieszę się z rozgrzewką. No i zaczynam trening. Jak jest tak zimno, to hamulce tak błyskawicznie łapią, że tylko dotknę klamki i od razu koło się zatrzymuje, więc taka temperatura nie pomaga. Czasami jest taka sytuacja, że jestem fajnie ustawiony i chciałbym dynamicznie wyskoczyć, ale nie wiem, jak to zrobić, bo w życiu tego ruchu nie wykonałem dynamicznie do góry, żeby się obrócić i chęci po prostu nie wystarczają.
A nawiązując do ostatniego odcinka, gdzie mówiłem o tym, że ziomek podpowiadał, żebym pracował biodrami, to chodziło mi dokładnie o to, żeby tak obracać miednicę i wyrzucać ją na zewnątrz, czyli skręcać się do momentu, aż poczujemy, że już dalej się nie da i wtedy jest ten moment, żeby wykonać skok, więc o to mi chodziło, a żeby to zrobić, to dodałem prędkości, to zdecydowanie. No i stara zasada, że za wolno nie wolno, wydaje się mieć tutaj sens. Nagrywam sobie ciągiem cały trening i przed chwileczką byłem zobaczyć, jak to wygląda na ekranie i widzę, że wszystko jest fajnie, łuk jest fajny, praca miednicą powiedzmy, że jest ok, ale kiedy już wyskakuję, to nie wyskakuję w górę, tylko robię jakieś takie mikro oderwanie od ziemi. Przez to chyba nie mam po prostu odpowiedniej wysokości, żeby obrócić się i wylądować dobrze, więc muszę się skupić na wyjściu w górę. No i dobra, wystarczy katowania manuala do 1.8. Nie wiem, ile prób wykonałem, ale niech to się w głowie ułoży. A teraz czas na barspina. Próbuję nauczyć się prowadzić kierownicę jedną ręką i ustawiać lewą rękę tak, żeby ta kierownica mi w nią wpadała. Jak tak jeżdżę, powtarzam i powtarzam i powtarzam, to czuję, że barspin jest takim trikiem, który naprawdę wymaga skatowania i to do oporu. Nie wiem, ile tutaj prób trzeba zrobić, żeby pewnie nauczyć się wykonywać ten obrót, ale z każdym ruchem czuję, że jest delikatnie lepiej, więc no nie pozostaje nic innego jak tylko tłuc, tłuc, tłuc i tłuc. Zrobiła się noc.
I tak sobie jeżdżę i próbuję i zastanawiam się, jaką strategię przyjąć, bo widziałem w internecie ludzi, którzy ten trik ogarniali dosłownie w kilka dni przy dobrym samozaparciu i katowaniu w kółko, w kółko tak na ostro, żeby raz zrobić, no to w zasadzie 10 dni i można to zrobić, ogarnąć, ale wydaje mi się, że ja przyjmę strategię taką, że mam 30 dni i spróbuję jak najdłużej, nie wiem, powiedzmy 2 tygodnie potłuc sobie podstawy, kilka prób z wyskoku w międzyczasie zrobię, ale chcę się jak najbardziej wprawić w ten ruch na sucho, na tylnym kole, a dopiero później przejdę do skakania i kręcenia w locie. Taki mój pomysł, taka moja strategia, nie wiem, czy to dobre, czy to złe, ale ja zawsze podchodzę dosyć ostrożnie, nigdzie mi się nie śpieszy, tym bardziej do kontuzji, więc taki mam pomysł, taką mam strategię. No i chyba za 30 dni wszystko się wyjaśni. Palec stłukłem. Się hamulec chyba. No i dobra, myślę, że na dzisiaj wystarczy. Dwa triczki, a katowałem prawie godzinę, więc jakiś progres myślę to przyniesie z czasem. A żeby nie było, że zapomnę innych rzeczy, to strzelę sobie jeszcze G-turna. Spróbuję może jeszcze raz tego manuala do 1.8, no i będę zbierał się do domu. Koniec na dzisiaj. Chyba wchodzi zmęczenie, bo już nie mogę manuala utrzymać. Więc wystarczy, widzimy się, mam nadzieję, jutro.
No i to była chyba jedna z ciekawszych prób przez ten tydzień. Zaczynaliśmy wyzwanie rowerowe z chłopakami bodajże w sobotę czy w niedzielę. Dzisiaj jest piątek i w zasadzie tydzień minął. Kilka razy niby to 180 z manuala mi wyszło, ale to nie jest jeszcze taka próba, jaką bym chciał. Więc mam nadzieję, że kolejny tydzień będzie lepszy. A teraz na koniec jeszcze poćwiczę barspina.